Dzień dobry, Anna Tranowska. Rozpoczynamy poniedziałkowe wydanie Kuriera Ostrowieckiego. Serdecznie zapraszam. Krótka walka Wacha.
Znowuż nie jestem zadowolony.
Hi Sport pierwszym mistrzem ligi Nike Playarena.
Nasza liga jest nową ligą, nowym wydarzeniem.
Gimnazjum nr 2 mistrzem województwa.
Jest to finał Igrzysk Młodzieży Szkolnej w piłce nożnej chłopców.
Ostrowiecka gala boksu zawodowego przyciągnęła ponad 2000 kibiców. Gwiazda wieczoru Mariusz Wach nie zawiódł kibiców i pewnie pokonał przed czasem w szóstej rundzie Niemca Konstantina Eiricha.
Galę rozpoczęły walki amatorów. Jako pierwsi do ringu wyszli dwaj pięściarze z sekcji bokserskiej KSZO, Rudolf Pająk i Damian Falecki. Pierwszy z nich wygrał z Marcinem Marcinkowskim z ringu Busko-Zdrój. Drugi pokonał Ukraińca Lubomira Ozgowicza. W pojedynku zawodowców zadebiutował na zawodowym ringu Mateusz Rzadkosz, który w wadze superlekkiej pewnie wypunktował Białorusina Zanisa Makara. Następnie Michał Leśniak pokonał innego Białorusina Andrieja Staliarczuka. Dobrze zaprezentował się w ringu Damian Wrzesiński, który w walce z Oskarem Fiko kontrolował pojedynek, a bezradny rywal bronił się wypluwaniem ochraniacza, za co został ukarany odjęciem punktu. Michał Żeromiński wygrał co prawda na punkty sześciorundowy pojedynek z Laszlo Fazekaszem, jednak już na początku walki doznał urazu dłoni. Z kontuzją walczył do końca, pokazując sportowy charakter, z którego słynął także jego ojciec Sławomir, były pięściarz KSZO Ostrowiec.
Najprawdopodobniej jest zerwane ścięgno tutaj prostownika, ale będę żył.
Michał, jak ci się walczyło, no można powiedzieć, przed własną publicznością?
Znaczy no walczyło się, wyszedłem troszkę zachowawczo, może za bardzo zachowawczo, bo przez tą infekcję, co złapałem w zeszłym tygodniu, przepraszam, zatrucie. No, starałem się kontrolować pojedynek, może nie był to jakiś wielki mój występ, ale cieszę się, że jest następna wygrana i mam materiał do analizy, bo dużo błędów popełniałem, zostawiałem nogi często, no nie boksowałem tak, jak powinienem boksować takim zawodnikiem.
Jako jedyny z Polaków swoją walkę przegrał Robert Parzęczewski, którego rywalem był Francuz Jesse Luxemburger.
Na zakończenie gali odbyła się walka wieczoru pomiędzy Mariuszem Wachem a Niemcem Konstantinem Airchem. Polak w swoim stylu przeboksował pierwsze 4 rundy. Zaczynał spokojnie, trzymając rywala na dystans, by w końcówkach mocniej atakować. W drugiej i trzeciej rundzie po takich właśnie atakach Airicha przed wyrokiem ratował gong. Przeciwnik Wacha parokrotnie wypluwał ochraniacz, co skutkowało przerwaniem walki. W szóstej rundzie Mariusz zdecydowanie zaatakował i po kolejnych ciosach trener Niemca zdecydował się przerwać walkę.
Muszę wylać sobie kubeł zimnej wody na głowę. Znowu nie jestem zadowolony. Wygrałem przed czasem, tak, ale tak jak w studiu pan Pindera czy mój trener wspomniał, że zabrakło dzisiaj takiego serii ciosów, tak, przyspieszeń, interwałów. Wiadomo, ta lewa rączka już w miarę jako tako pracowała. Taki był plan, żeby w pierwszych rundach go rozbijać tą lewą rączką, w drugiej połowie już dołożyć tą prawą. Kombinacja, więcej kombinacji, musimy pracować więcej kombinacjami, no i takich więcej zrywów, tak. I będzie wszystko dobrze.
W niedzielę w Ostrowcu odbyły się drugie Mistrzostwa Województwa Świętokrzyskiego Młodzików i Dzieci w judo. W mistrzostwach wzięły udział kluby sportowe z województwa świętokrzyskiego oraz zaprzyjaźnione kluby z innych miast w Polsce.
Turniej w Ostrowcu odbył się również z okazji Dnia Dziecka. W zawodach wziął udział ponad 120 zawodników w kategorii młodzików i juniorów młodszych. Na ostrowieckich matach pojawili się również niepełnosprawni, co dowodzi, że judo jest dyscypliną rozwijającą koordynację ruchową i przeznaczoną dla każdego, niezależnie od wieku czy umiejętności. Była to również znakomita okazja do promowania tej dyscypliny sportu.
To kolejna edycja zawodów z cyklu Mistrzostwa Województwa Świętokrzyskiego dzieci, młodzików, juniorów młodszych. Po raz pierwszy taka edycja i osób niepełnosprawnych też. To debiut właściwie takiej grupy osób niepełnosprawnych, która pod wodzą trenera Waldemara Wiewióry zawiązała się około roku temu. No i teraz właśnie po raz pierwszy wystąpiła w dziejach naszej sekcji w Ostrowcu. Na macie rozegrali, walki były zacięte, fajne. Najważniejsze, że sprawiało im to bardzo dużo frajdy. W zawodach startuje obecnie 140 zawodników, plus właśnie osoby niepełnosprawne.
W zawodach drużynowo zwyciężyli judocy Żaka Kielce, którzy wyprzedzili UMKS Ostrovia. Oprócz zawodników Ostrovii na matach walczyli także zawodnicy OKSW Dragon Ostrowiec. A oto wyniki naszych zawodników. Dzieci z rocznika 2007. Pierwsze miejsce Oliwia Turbakiewicz i Nikodem Skowron. Drugie miejsce Wiktor Wołoszyn. Trzecie miejsce Jakub Wiewióra, Filip Grela, Robert Leszczyński i Kasjan Król. Dzieci z rocznika 2005-2006. Pierwsze miejsce Julian Brzeźnicki, Jakub Jabłoński, Oskar Wiązek, Kevin Wańdoch. Drugie miejsce Igor Szloser, trzecie miejsce Krystian Ziółkowski, Kacper Walczyk, Anna Witkowska, Izabela Leszczyńska i Radosław Farys.
Dzieci z rocznika 2003-2004. Pierwsze miejsce Mateusz Witkowski, Wiktoria Dąbek, Mateusz Wołoszyn, Igor Turbakiewicz. Drugie miejsce Wojciech Bieniek, Bartosz Polak, Bartłomiej Winiarski. Trzecie miejsce Jakub Wyderski i Aleksander Kasprzak. Kategoria młodzik. Pierwsze miejsce Tomasz Batuk. W kategorii junior młodszy pierwsze miejsca zajęli Krystian Kułaga, Patryk Wziątek, Dawid Winiarski i Ilona Górczyńska. Drugie lokaty Jakub Ziółkowski, Bartłomiej Wiewióra, Wiktor Zych oraz Julia Bajak, a trzecie Julia Mirecka.
Na ten mecz czekali kibice drużyny KSZO. Niestety zarząd klubu podjął decyzję o nierozgrywaniu meczu półfinałowego Pucharu Polski z Wisłą Sandomierz.
Krótka i lakoniczna informacja pojawiła się na ten temat na stronie KSZO 1929, gdzie czytamy: Ze względu na trudności organizacyjne w klubie nie dojdzie do skutku zaplanowany na 21 czerwca 2015 roku mecz półfinału Pucharu Polski na szczeblu Świętokrzyskiego Związku Piłki Nożnej, w którym KSZO 1929 miał podejmować Wisłę Sandomierz.
Pierwszy premierowy sezon Ligi Nike Playarena w Ostrowcu dobiegł końca. Mistrzem naszego miasta został zespół Hi Sport, a sezon zakończył się meczem na głównej płycie Stadionu Miejskiego.
Match Day, bo taką nazwę nosi impreza, został zorganizowany przez ambasadorów Ligi Nike Playarena w Ostrowcu. Były zmagania w parach zawodników zespołów Play Areny, konkurs Play Arena Duo Challenge. Na boisku o wymiarach typowego orlika odbył się finałowy mecz tego sezonu, w którym zmierzyły się zespoły Żbiki i Red Devils. Stawka spotkania była wysoka, gdyż nagrodą jest przepustka na półfinał Ligi Nike Play Arena. Na zakończenie naprzeciw siebie stanęli reprezentacja miasta złożona z zawodników czołowych drużyn Play Arena Ostrowiec oraz trzecioligowego KSZO. Ponad 40 drużyn, 300 zawodników i tyle rozegranych piłkarskich pojedynków to efekt podsumowania turnieju Play Arena w Ostrowcu. Finał amatorskiej ligi futbolowej cieszył się w całej Polsce ogromnym powodzeniem. Podobnie było w Ostrowcu, o czym świadczą liczby. Mecze odbywały się na orlikach, boiskach szkolnych lub w halach.
Nasza liga jest nową ligą, nowym wydarzeniem w mieście. Przez około 10 miesięcy zebraliśmy ponad 300 osób do gry. Gramy wszędzie, na orlikach, na boiskach szkolnych. Naszym atutem jest to, że gramy bez terminarza. Czyli każdy po pracy, po szkole może umówić mecz o dowolnej godzinie, w dowolnym dniu. Wystarczy dogadać się z kapitanem innego zespołu. Dla nas potwierdzeniem meczu jest wynik wpisany do tabeli ligowej na serwisie playarena.pl.
Stawką wszystkich turniejów eliminacyjnych jest awans do finału Ligi Nike Play Arena, który 1 sierpnia odbędzie się w Warszawie. To właśnie podczas tych zawodów wyłoniona zostanie najlepsza drużyna w naszym kraju w piłce nożnej sześcioosobowej.
Ostrowiecki finał wypadł bardzo udanie dla drużyny Żbików, która pokonała jednobramkowo Red Devils. Zwycięzca pucharu wraz z mistrzem miasta High Sportem awansują co najmniej do półfinałów rozgrywek, które będą gwarantowały miejsce w wielkim finale w Warszawie. Najlepsi zawodnicy oraz drużyny zostały uhonorowane pucharami prezydenta miasta, które wręczyła przewodnicząca Rady Miasta Irena Renduda-Dudek.
Na Stadionie Miejskim KSZO odbył się turniej finału wojewódzkiego w piłce nożnej chłopców z gimnazjów. W zawodach uczestniczyło 6 zespołów z Nowin, Łopuszna, Skarżyska, Kazimierzy Wielkiej i z Osieka, a gospodarzem było publiczne gimnazjum nr 2 z Ostrowca.
W drodze losowania drużyny podzielono na dwie grupy. Zwycięzcy grup zagrali o pierwsze miejsce, a zespoły, które zajęły drugie lokaty, o miejsce trzecie. W meczu o trzecie miejsce Gimnazjum Łopuszno pokonało publiczne Gimnazjum Osiek 4-0. W finale publiczne Gimnazjum nr 2 z Ostrowca zwyciężyło publiczne Gimnazjum nr 1 ze Skarżyska 5-3. Gimnazjum nr 2 z Ostrowca wystąpiło w składzie Patryk Majchrowski, Konrad Małaczek, Piotr Ryba, Patryk Dulemba, Norbert Bidas, Kacper Ziółkowski, Bartłomiej Niedbała, Daniel Król, Arkadiusz Stępień, Dawid Łabuz i Jakub Łabęcki. Opiekunem młodych piłkarzy jest Piotr Stańczyk.
Zwycięzca tych zawodów 22 czerwca rozpocznie udział w zawodach centralnych Gimnazjady Ogólnopolskiej. Tradycyjnie odbywają się one w Głuchołazach. My rozgrywamy swoje mecze na pięknie przygotowanych boiskach obok stadionu głównego KSZO, gdzie udostępnił nam to prezydent i dyrektor Miejskiego Ośrodka Sportu.
W Ostrowcu odbyła się druga edycja Ostrowiec Basket Day. Z tej okazji odbył się szereg pokazowych treningów i zajęć koszykarskich dla najmłodszych, jak i trochę starszych oraz turnieje drużyn amatorskich.
W tym roku zajęcia dla młodych adeptów koszykówki prowadził trener Jerzy Szambelan, obecnie pierwszy trener reprezentacji Polski mężczyzn U16 oraz jego asystent w tej kadrze Roman Prawica. Oprócz młodych adeptów koszykówki w zajęciach wzięli również udział niepełnosprawni z warsztatów terapii zajęciowych Szansa. O tym, jak dużą popularnością w naszym mieście cieszy się koszykówka, świadczy fakt, że na treningach pojawiła się znaczna liczba młodych koszykarzy.
No jest nam miło gościć po raz drugi w Ostrowcu Świętokrzyskim na imprezie organizowanej przez Świętokrzyski Okręgowy Związek Koszykówki, tak zwany Ostrowiec Basket Day. Jest to koszykarski event, którego głównym celem jest popularyzacja koszykówki. W godzinach dopołudniowych odbyły się od godziny 9 rano pokazowe szkolenia grup dzieci i młodzieży prowadzonych przez trenerów kadry narodowej reprezentacji Polski chłopców do lat 16.
Obecnie teraz mamy drugi część tego eventu naszego spotkania koszykarskiego, w którym rozpoczął się właśnie turniej drużyn amatorskich.
W turnieju drużyn amatorskich udział wzięły cztery ekipy: Radom Team, Finanse Radom, Odeon Ostrowiec i Bozon Basket Crew Kielce. Zwycięzcą okazał się Radom Team, który w finale pokonał 37-34 Odeon Ostrowiec.
No mamy nadzieję, że właśnie głównie tak, rozwinięta jest fajna, fajna drużyna Ligi Amatorskiej. Natomiast mówię, zaskoczeniem dla mnie była duża ilość, bo to było około powiedzmy 80 dzieci, które uczestniczyło dzisiaj w klas praktycznie od klasy pierwszej szkoły podstawowej do klasy ostatniej liceum, podzielone na grupy, uczestniczyły bardzo chętnie. Również dziewczynki, oprócz chłopców, uczestniczyły w takim przedsięwzięciu jak pokaz właściwego szkolenia i to, co się na terenie Polski w tym wieku dzieje ze szkoleniem młodzieży.
I to już wszystko, co dziś przygotowaliśmy dla Państwa. Dziękuję za uwagę, a kolejne nowe wydanie Kuriera jutro o stałej porze. Serdecznie zapraszam.